Gali. Walka wieczoru. Pojedynek w wadze ciężkiej. Jutro jako pierwszy do ringu wyjdzie znakomity zawodnik reprezentujący Stany Zjednoczone Ameryki. The Big Michael Grant! From Blue Ball, Pennsylvania, Michael Grant. sto dziewiętnaście kilogramów, osiemset gramów. Tyle na wagę wniósł Michael Grant. Jego rywalem w narożniku czerwonym będzie ten, który w zeszłym roku dość niespodziewanie w Legionowie przegrał już w pierwszej rundzie z Mike'iem Molo. Wraca do Legionowa, żeby pokazać, jak bardzo zmienił się od tamtej porażki. Mike'owi Molo już się zrewanżował, teraz czas na rewanż w Legionowie. Promowany przez Very Knockout Promotions i Babylon Promotion Krzysztof Zimnoch. sto pięć kilogramów, trzysta gram, tyle na wagę wniósł Krzysztof Zimnoch. To będzie walka wieczoru. Gentlemen, now please, boxing position first. Michael Grant. pięćdziesiąt cztery zawodowe pojedynki, czterdzieści osiem wygranych, trzydzieści sześć wygranych przez knockout. Krzysztof Zimnoch, dwadzieścia trzy zawodowe walki, dwadzieścia jeden wygranych, czternaście wygranych przez knockout. To będzie main event gali Legionowo Boxing Night. And now, gentlemen, please, face to face. Krzysztof Zimnoch, Michael Grant. Walka wieczoru, main event gali Legionowo Boxing Night. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, hala będzie otwarta od godziny osiemnastej i wtedy już będzie można na nią wchodzić. Ostatni